Należy medytować o Najwyższej Osobie jako o tym, który jest najstarszy, który jest kontrolerem, który jest mniejszy od najmniejszego, który wszystko utrzymuje i żywi, który jest poza wszelkim materialnym wyobrażeniem, który jest niepojęty i który zawsze jest osobą. Jest on promienny jak słońce, a będąc transcendentalnym znajduje się poza tą naturą materialną. Znaczenie. Werset ten mówi o metodzie myślenia o Najwyższym. Rzeczą najważniejszą jest to, że nie jest on bezosobowy, ani nie jest próżnią. Nie można bowiem medytować ani o czymś bezosobowym, ani o próżni. Jest to bardzo trudne. Natomiast proces myślenia o Krysznie jest bardzo łatwy i został on tutaj przedstawiony. Przede wszystkim jest on Purusa, jest duchem, Ramą i Kryszną, i opisany jest tutaj jako Kavim, to znaczy, że zna on przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, a zatem zna wszystko. Jest on najstarszą osobą, ponieważ jest źródłem wszystkiego. Wszystko zostało zrodzone z niego. On jest również najwyższym kontrolerem wszechświata, żywicielem i nauczycielem ludzkości. Jest on mniejszym od najmniejszego. Żywa istota jest rozmiarów jednej dziesięciotysięcznej czubka włosa. Lecz Pan jest tak niepojęcie mały, że wchodzi w serce tej drobiny. Dlatego nazywany jest mniejszym od najmniejszego. Jako najwyższy może on wniknąć w atom i w serce najmniejszego i kontrolować go jako naddusza. Mimo iż tak mały, jest on wszechprzenikający i utrzymuje wszystko. Przez niego utrzymywane są wszystkie systemy planetarne. Często dziwimy się, w jaki sposób tak wielkie planety unoszą się w przestrzeni. Z wersetu tego dowiadujemy się, iż to Najwyższy Pan, dzięki swoim niepojętym energiom, utrzymuje wszystkie te wielkie planety i systemy galaktyk. Bardzo ważne w tym związku jest słowo achintya, niepojęty. Moc Boga przekracza nasze wyobrażenie. Nie potrafimy jej ocenić i dlatego nazywana jest ona niepojętą, achintya. Kto może się z tym nie zgodzić? Przenika on ten świat materialny, a jednak jest poza nim. My nie jesteśmy nawet w stanie pojąć tego świata materialnego, który jest tak znikomy w porównaniu ze światem duchowym, więc jak możemy pojąć to, co jest poza nim? Achintya oznacza to, co jest poza tym światem materialnym, to czego nasze argumenty, logika i filozoficzne spekulacje nie są w stanie dotknąć, to, co jest niepojęte. Dlatego osoba inteligentna, unikając bezużytecznych argumentów i spekulacji, powinna przyjąć to, co oznajmiają Pisma Święte, takie jak Wedy, Gita i Śrimad Bhagavatam, i powinna stosować się do ich nakazów. To doprowadzi ją do zrozumienia.